500 sekund o rynku nieruchomości. Zaprasza mieszkanie.pl.
Dzień dobry, Bartosz Turek, główny analityk HRE Investments. Za nami kolejny miesiąc, a my jesteśmy na pokładzie Fiata 500, więc przyszedł najwyższy czas na nowy odcinek z serii 500 sekund o rynku nieruchomości. No to jedziemy. Dobre informacje w tym miesiącu chciałbym zacząć od tego, że pensje Polaków rosną szybciej niż ceny mieszkań. Jeżeli byśmy spojrzeli na pierwsze półrocze bieżącego roku, to pensje rosły o około 6, nawet 10%, szczególnie ostatnio. To trochę szybciej niż ceny mieszkań. Jeżeli chodzi o dłuższy termin, to też tutaj w sumie mamy dobrą informację, bo wbrew pozorom okazuje się, że jeżeli byśmy policzyli, o ile rosły pensje i o ile rosły ceny mieszkań od 2013 roku, czyli no w ogóle w trakcie hossy, tej bieżącej, trwającej hossy mieszkaniowej, no to mieszkania zdrożały o trochę ponad połowę, czyli mniej więcej tyle samo, o ile wzrosły wynagrodzenia Polaków. Mam więc wrażenie, że przezorność, taka pamiętliwość rodaków powoduje, że pomimo tego, że stopy procentowe w Polsce są bardzo niskie, bezrobocie też w sumie całkiem niewysokie, do tego rosną wynagrodzenia i optymizm Polaków jest jednak wbrew pozorom, przynajmniej jeżeli spojrzymy na dłuższy termin, całkiem wysoki, no to ceny mieszkań wcale nie rosną aż tak szybko. Mam wrażenie, że to wszystko dlatego, że my cały czas pamiętamy, że mieszkania potrafią nie tylko rosnąć, ale też spadać i po prostu nie chcemy płacić za wysokich cen za nieruchomości. Kontynuacją dobrych danych z rynku mieszkaniowego, czy też raczej powinienem powiedzieć z rynku hipotecznego, jest bardzo duży popyt na hipoteki, bardzo duża sprzedaż kredytów hipotecznych w Polsce. No to oczywiście ma na to oczywiście wpływ to, że mamy bardzo niskie oprocentowanie kredytów, właściwie najniższe w historii, ale też no, poprawiająca się sytuacja na rynku pracy i wzrost optymizmu w związku z tym, że skończyła się trzecia fala epidemii, powoduje, że Polacy chcą trochę nadrabiać zaległości z ubiegłego roku i to naprawdę widać w danych. Jeżeli spojrzymy na ostatni miesiąc, to każdego dnia roboczego do banków trafiało około 2,5 tysiąca wniosków kredytowych.
Każdego dnia one w sumie opiewały na 800 milionów złotych. Każdego dnia. To jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki, historycznie wysoki wynik. Bardzo dobrą wiadomością, informacją dla potencjalnych kupujących mieszkania jest to, że prezydent podpisał nowelizację ustawy, tak zwanej ustawy deweloperskiej, która wprowadza tak zwany deweloperski fundusz gwarancyjny. Jest to trochę coś takiego jak bankowy fundusz gwarancyjny, tylko dla osób, które kupują nowe mieszkania od deweloperów. I o co tu chodzi? Chodzi o to, że jeżeli deweloper nie wywiąże się z umowy, albo na przykład upadnie, albo na przykład nawet upadnie bank, który finansuje dewelopera, to w każdym tym przypadku kupujący są w pełni chronieni i pieniądze, które wpłacili za mieszkanie, po prostu do nich wrócą. Czyli będziemy mieli w końcu 100-procentową pewność, że nie stracimy pieniędzy, kupując nowe mieszkanie jeszcze na etapie budowy dziury w ziemi. Złą informacją niestety jest to, że mamy bardzo duży popyt na mieszkania. Chodzi o to, że mieszkania kupują nie tylko osoby, które posiłkują się kredytem, nie tylko osoby, które kupują mieszkania za gotówkę, ale na rynku rozpychają się też coraz mocniej fundusze inwestycyjne, bardzo często zagraniczne fundusze inwestycyjne, które wykupują nie tylko pojedyncze mieszkania, nie tylko całe bloki, ale nawet całe osiedla nowych mieszkań i przez to właściwie wykupują nieruchomości z rynku, który i tak już jest potężnie wykupiony i to potęguje presję na wzrost cen nieruchomości. Deweloperzy oczywiście starają się dostarczyć odpowiednią ilość mieszkań na rynek, no ale niestety to trwa, procedury administracyjne, proces sambudowy, to wszystko długo trwa, także deweloperzy oczywiście budują najwięcej mieszkań w historii, starają się zaspokoić potrzeby popytu, ale niestety to trochę potrwa. Miejmy nadzieję, że deweloperom się uda, że deweloperom uda się dostarczyć odpowiednią liczbę mieszkań na rynek, bo jeżeli nie, to niestety czekają nas spore wzrosty cen. Złą informacją dla tych, którzy kupują mieszkania i to kupują je na kredyt, jest to, że bardzo długo trzeba dziś czekać na wpis hipoteki do księgi wieczystej.
Czyli mamy taką sytuację, że kupiliśmy mieszkanie, bank udzielił nam kredytu i chcemy, aby hipoteka została wpisana do naszej księgi wieczystej. Wtedy bank nie będzie już nam naliczał dodatkowego wyższego oprocentowania. Ale niestety okazuje się, że na przykład w Warszawie na taki wpis czeka się prawie rok. Już nie 3 miesiące jak kiedyś, ale prawie rok. I to może generować koszty rzędu co najmniej kilkuset złotych, jeżeli nie kilku tysięcy złotych. I w tym momencie przyszedł czas na bzdurę, która najbardziej mnie zirytowała w ostatnim miesiącu. A akurat tak się zdarzyło, że trafiłem na pewną serię poradników, które mówiły o na przykład gotowcach inwestycyjnych. Chodzi o to, że ktoś kupuje mieszkanie i na przykład dzieli dwupokojowe mieszkania na dwie mikrokawalerki. I wszystko jest ok, póki dzieje się to i tworzy się to w ramach obowiązującego prawa. Ale na przykład w tym poradniku znalazłem informację, że jeżeli kupujemy, mamy takie mieszkanie na poddaszu, które zmieniamy, to koniecznie musimy zrobić okno dachowe. I tam była taka informacja, że niektórzy mówią, że do tego jest potrzebne pozwolenie na budowę, ale nie powinniśmy na to zwracać uwagi. I to jest potężna bzdura. Powinniśmy na to zwracać uwagę. Nie może być tak, że ktoś tworząc mieszkania, które pozwolą mu chociaż trochę więcej zarobić na wynajmie, nie można przecież łamać prawa. Także przestrzegam, nie słuchajmy takich poradników. I to już jest wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Mam nadzieję, że wspólnie spędziliśmy ciekawie czas. Także tym bardziej zapraszam już za miesiąc na kolejny odcinek z serii 500 sekund o rynku nieruchomości.